Większość osób kojarzy pszczołę z owadem hodowanym w pasiekach i produkującym miód, zwanym popularnie pszczołą miodną. W rzeczywistości jest to jeden z około czterystu pięćdziesięciu gatunków pszczół żyjących w Polsce i ponad dwudziestu tysięcy gatunków żyjących na świecie. Powiązanie między życiem człowieka i życiem pszczół jest ogromne. To właśnie pszczołowatym i ich pracy zawdzięczamy co najmniej jedną trzecią żywności.
My ludzie jesteśmy uzależnieni od owadów zapylających w o wiele większym stopniu, niż nam się wydaje. Teraz takie bardzo modne jest hasło, że Einstein powiedział, że jeżeli pszczoły wyginą, no to populacja ludzka będzie mogła istnieć tylko cztery lata. I na pewno coś w tym jest, ponieważ przez pszczołowate zapylanych jest szacunkowo około sto siedemdziesiąt tysięcy gatunków roślin. I mówi się też, że gdyby nie pszczoła miodna, gdyby nie jeden gatunek owada, nie istniałoby na świecie około czterdzieści tysięcy roślin. I to zapylanie roślin przez owady ma taki charakter ścisłej symbiozy, polegającej na tym, że rośliny dostarczają pszczołom nektaru, czyli węglowodanów, i pyłku, czyli białka, niezbędnego do funkcjonowania rodziny, a w zamian za to pszczoły dokonują niezbędnego krzyżowego zapylania roślin.
Pszczoły przynoszą bardzo dużo korzyści gospodarce człowieka z tytułu zapylania. Niektórzy nawet pokusili się, żeby obliczyć, jaka to jest wymierna korzyść i okazuje się, że jest to ponad sto pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów. Żeby wycenić całą wartość produktów pszczelich, jest to naprawdę bardzo niewielka część tego, co pszczoły dają gospodarce człowieka. Dla przykładu mogę powiedzieć, że w niektórych uprawach nie będziemy mieli w ogóle owoców, jeżeli nie będzie pszczół. W Kalifornii uprawia się olbrzymie powierzchnie migdałów i plantatorzy migdałów potrzebują półtora miliona rodzin pszczelich do zapylenia sadów migdałowych. A w całych Stanach Zjednoczonych jest dwa i pół miliona rodzin pszczelich, czyli praktycznie z całych prawie Stanów Zjednoczonych pszczelarze jadą do Kalifornii, żeby postawić swoje pszczoły na plantacji migdałów. Oczywiście pszczelarze otrzymują za tę usługę ekwiwalent. Są to naprawdę duże pieniądze, od stu czterdziestu do dwustu dolarów za jedną rodzinę. Podobnie ma się rzecz z czereśniami. Jeżeli byśmy nie mieli pszczół, Nie mówię tylko o pszczołach miodnych, ale w ogóle o owadach zapylających, to nie będziemy mieli ani jednego owoca na drzewie czereśni. W przypadku odmian samopylnych tu mamy trochę inną sytuację, ponieważ nawet bez udziału pszczół te odmiany samopylne zawiążą owoce, natomiast będzie to plon o połowę niższy niż w przypadku, jeżeli owady zapylające będą na kwiatach. I ewentualnie, jeśli mówimy o roli u owoców, które wymagają do zapylenia nie pojedynczego ziarna pyłku, tylko wielu ziaren pyłku, na przykład w przypadku jabłoni potrzeba dziesięć ziaren pyłku, ponieważ jest dziesięć zalążków. Jeżeli tych ziarn nie będzie w dostatku, to wtedy nie zawiążą się nasiona w komorach nasiennych i to jabłko będzie niekształtne. W przypadku roślin rolniczych, i tu jako przykład mogę podać rzepak, to mamy taką sytuację, że rzepak jest akurat rośliną samopylną, to znaczy może zawiązywać plon bez udziału owadów, ale jeżeli owady zapylające będą na kwiatach, to ten plon nasion będzie o trzydzieści procent wyższy.
Przyjmuje się, że dobre zapylenie upraw owadopylnych przy prawidłowo przeprowadzonych zabiegach agrotechnicznych i właściwym stosowaniu środków ochrony roślin powoduje wzrost plonu średnio o pięćdziesiąt procent.
Plantator musi mieć na uwadze troskę o owady zapylające i bardzo oszczędnie gospodarować środkami ochrony roślin i bardzo rozważnie, żeby wszystko wykonywać zgodnie z zasadami dobrej praktyki rolniczej, żeby to było poza lotem owadów, żeby te zabiegi nie szkodziły owadom, bo w niektórych sytuacjach mamy już takie przypadki, że pszczoły zostały wytrute przez nierozważne stosowanie środków ochrony roślin.
Jednym z wymogów integrowanej ochrony roślin jest ochrona organizmów pożytecznych oraz stwarzanie warunków sprzyjających ich występowaniu. To zaś w szczególności dotyczy owadów zapylających i naturalnych wrogów organizmów szkodliwych. Stosując środki ochrony roślin, należy zwrócić uwagę na prawidłowość wykonywania zabiegów.
Ostatnimi czasy mówi się też, że jedną z domniemanych przyczyn zmniejszania się liczebności rodzin pszczelich są nowoczesne środki ochrony roślin, to znaczy te, które zawierają jako substancję aktywną neonikotynoidy. Istota działania neonikotynoidów jest taka, że uszkadza system nerwowy szkodników, a jednocześnie też może uszkadzać system nerwowy owadów pożytecznych. Są to środki systemiczne, czyli które krążą w roślinie. Właściwie z naszych badań Wynikało, że w nektarze to były śladowe ilości tych neonikotynoidów, natomiast w pyłku jest ich dużo więcej.
pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku weszło w życie rozporządzenie wykonawcze Komisji Europejskiej ograniczające stosowanie trzech najgroźniejszych substancji z grupy neonikotynoidów na okres dwóch lat. Decyzję podjęto na podstawie danych zawartych w raporcie Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, w którym stwierdzono, że pestycydy neonikotynoidowe niosą duże ryzyko negatywnego wpływu na pszczoły. Cały czas prowadzone są badania na temat szkodliwości neonikotynoidów na zapylacze. Wiadomo już, że nie wszystkie substancje z tej grupy są szkodliwe. Na pewno rolnicy wykonujący zabiegi pestycydami z zawartością neonikotynoidów powinni stosować je z wielką ostrożnością i w porozumieniu z okolicznymi pszczelarzami.
Trzeba też jeszcze zauważyć, że w, w przypadku produkcji rolniczej pszczelarze muszą zadbać o to, żeby była odpowiednia, odpowiedni rozkład roślin pożytkowych w czasie i przestrzeni. W przestrzeni pszczoły mają zasięg produktywnego lotu do dwóch kilometrów, więc w promieniu dwóch kilometrów od pasieki powinien być dostatek pożytków i tylko takie pastwisko pszczele bierzemy pod uwagę. Ale bardzo ważne jest, żeby te pożytki pszczele były rozłożone równomiernie w czasie, czyli musi być dostatek pożytków od wczesnej wiosny do późnej jesieni, a to nam może zagwarantować duża bioróżnorodność roślinności w okolicy pasieki.
Od dwa tysiące szóstego roku mówi się o tak zwanej masowej zagładzie rodzin pszczelich. Zaczęło się to w Stanach Zjednoczonych, tam w tych Stanach Zachodnich, na przykład w Kalifornii, tam wyginęło ponad osiemdziesiąt procent rodzin. Dużo się mówi o wpływie G M O na pszczoły, ale przede wszystkim to, co niszczy pszczoły, to są środki ochrony roślin i warroza. Warroza została zawleczona z Azji, tam pszczoła wschodnia, to inny gatunek niż nasza pszczoła miodna. Warroza funkcjonowała na tej pszczole, żyła, pasożytowała, ale nie był to problem, ponieważ pszczoła wschodnia potrafi sobie z tą warrozą radzić. Między innymi w ten sposób, że pszczoły nawzajem oczyszczają się z tej warrozy, albo że na przykład plastry z czerwiem, który był zaatakowany przez warrozę, nie był odsklepiany. Jeżeli na przykład w, u takiej pszczoły miodnej czerw jest tak porażony przez warrozę, że pszczoła nie wygryza się sama, no to nasze pszczoły odsklepiają taką komórkę i ta warroza wychodzi i dalej się rozmnaża. Natomiast u pszczoły wschodniej takie komórki nie są odsklepiane i ta warroza jest żywcem grzebana razem z tą pszczołą czy z tym trutniem, który nie jest w stanie się wygryźć. Pierwszy raz stwierdzono warrozę w Polsce w osiemdziesiątym roku, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Kraśniku koło Lublina i w ciągu czterech lat była już w całej Polsce. W latach osiemdziesiątych w Polsce padło prawie osiemdziesiąt procent pasiek, póki nie, nie stwierdzono, że amitraza zwalcza warrozę. Zwalczanie warrozy jest bardzo trudne, ponieważ uodparnia się ona bardzo łatwo na substancje czynne, jeżeli ten sam lek jest stosowany cały czas, więc y, bardzo ważne jest to, żeby, y, żeby na przykład albo łączyć metody takie chemiczne z biotechnicznymi, na przykład wycinanie plastrów z czerwiem, trutowym, krytym, albo po prostu zmieniać substancje czynne lub stosować różne środki do zwalczania tej warrozy. Niektóre ze środków można stosować w sezonie, niektórych nie można, ponieważ są w miodzie pozostałości tych leków.
Między innymi walkę z warrozą wspiera Krajowy Program Wsparcia Pszczelarstwa.
Polskie pszczelarstwo wspierane jest w bardzo różny sposób. Taki generalny program to program, Krajowy Program Wsparcia Pszczelarstwa, który w połowie finansowany jest poprzez resort rolnictwa i Agencję Płatniczą, Agencję Rynku Rolnego, w połowie przez, nazwijmy to, pieniądze z Unii Europejskiej. Tych pieniędzy jest niewiele, bo tylko pięć i pół miliona euro rocznie na milion, prawie trzysta tysięcy rodzin pszczelich. Ale to finansowanie pszczelarzy, nie kandydatów na pszczelarzy, zrzeszonych w różnych organizacjach, bo poprzez organizacje, a nie indywidualnie pszczelarze otrzymują wsparcie. To wsparcie jest ukierunkowane w całej Unii Europejskiej tak samo, a więc na szkolenia to są dopłaty bezpośrednio do zakupu uli, rodzin pszczelich, sprzętu. Trzecim bardzo ważnym elementem to jest jednak poprawa pogłowia, a więc tutaj dopłaty do matek pszczelich, dopłaty do zakupu odkładów, bo, czyli nowych rodzin pszczelich. Czwarty bardzo ważny punkt w tych dopłatach to jest walka z chorobami, a więc dopłata do leków. To są badania również naukowe, no i badanie jakości. To jest jednak przyszłość i myślę, że tutaj otwiera się wszystko, bo to z jednej strony pszczelarz ma tą możliwość pokazania tego cudu natury, który sam wybrał z ula, które pszczoły przyniosła, więc jakość, jakość, jeszcze raz jakość tego miodu.
Do niedawna pszczelarstwo kojarzyło się wyłącznie z obszarami wiejskimi. Od kilku lat pasieki funkcjonują też w miastach. W Warszawie jest ich już kilka, chociażby ta na dziedzińcu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, czy też ta na terenie Sejmu. Jest to doskonały sposób na zwrócenie uwagi na rolę pszczół w życiu człowieka i ochronę tego gatunku.
Uważa się, że miód pochodzący z miasta jest zanieczyszczony, ponieważ są spaliny i tak dalej. Jednak okazało się, że miód, który pochodzi na przykład z Warszawy, jest bardzo czysty. Odkąd używa się benzyny bezołowiowej, nie ma w ogóle w takim miodzie metali ciężkich. Poza tym w miastach jest bardzo dużo niewykorzystanych pożytków. W Warszawie jest mnóstwo akacji, mnóstwo lip, to są tysiące, naprawdę tysiące drzew. To jest niesamowity pożytek dla pszczół. Pszczoły, które ustawiamy w mieście, muszą być łagodne. Nie może być tak, że są to pszczoły nieselekcjonowane czy nierasowe. Jeśli chodzi o przepisy, to ule muszą stać dziesięć metrów od ogrodzenia lub jeżeli są na dachach bloków, muszą być dziesięć metrów od okien sąsiedniego bloku lub jeżeli stoją w jakimś parku lub jeżeli stoją na jakimś podwórku w Warszawie, I odległość od budynku sąsiedniego jest mniejsza niż dziesięć metrów, to musi być płot wysokości około trzech metrów.
Była to inicjatywa osób, które lubią pszczoły, a pracują w Sejmie i pod koniec czerwca tego roku zaprosiliśmy pana pszczelarza ze swoimi ulami do Sejmu. Mamy już pierwszy miód. Tu jest właśnie słoiczek miodu sejmowego, lipowego. W ten sposób chcemy pokazać, jak ważne są pszczoły, jak ważna jest ich rola w całym ekosystemie. Spotkało się to z naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem i bardzo dobrym, ciepłym przyjęciem ze strony wszystkich osób, i posłów, i senatorów, i pracowników Kancelarii Sejmu. No i w tej chwili Sejm nie tylko kojarzy się z produkcją ustaw, w cudzysłowie, ale również z sejmowymi pszczołami. Miód smaczny.